Do tego, by się rozprawić z tym, co mamy na talerzu, czyli z jedzeniem, wykorzystujemy nasze ręce, usta, zęby. Chętnie też korzystamy z różnych narzędzi, na przykład z noża, widelca i łyżki. Ale czy zastanawialiście się, jak sobie radzą ze zdobywaniem pokarmu ptaki? Hmm? Spróbujmy sobie odpowiedzieć na to pytanie. Mimo że ptaki nie posiadają rąk ani zębów, potrafią, wyobraźcie sobie, zdobywać, rozłupywać, łowić, przecedzać, kłuć, skubać pokarm. Jednym słowem, świetnie sobie z tym radzą. A to za sprawą swoich dziobów, które, co ciekawe, służą nie tylko do zdobywania pożywienia, ale też do pielęgnacji swoich piór, dbania o pisklęta, budowy gniazd czy obrony przed drapieżnikiem. I dzisiaj będzie mowa właśnie o najróżniejszych dziobach. Co ciekawe, jeżeli rozpoznamy kształt dzioba, to z dużym prawdopodobieństwem będziemy mogli powiedzieć, czym żywi się dany ptak. A zatem przyjrzyjmy się ptakom, w sensie ich dziobom. I tutaj, słuchajcie, na początek chciałam Wam pokazać takie typowe, podstawowe kształty dzioba, yy, czyli takie, jakie właśnie dzioby najczęściej znamy, które wszyscy kojarzą, proste, stożkowate. I to są dzioby charakterystyczne dla ptaków wszystkożernych. I tutaj na przykład mamy krukowate. I te dzioby będą, słuchajcie, musiały spełnić taką rolę, że muszą właśnie tym ptakom pomóc w, znaczy umożliwić im w sytuacji, kiedy będą szukać jedzenia gdzieś w ziemi, kiedy będą na przykład chciały upolować jakieś mniejsze zwierzęta, ale też na przykład muszą zdać egzamin, kiedy będą chciały zerwać jakieś owoce czy rozkruszyć swój pokarm. Także to są ptaki wszystkożerne. I te y, dzioby nie są jakieś bardzo wyspecjalizowane, dlatego czasami ptaki muszą sobie radzić w inny sposób. Na przykład widziałam kiedyś taką sytuację, jak wrona właśnie miała orzecha, ale słuchajcie, dziób wrony to nie jest dziób, który bez problemu poradzi sobie właśnie z orzechem. Ale krukowate są bardzo inteligentne i właśnie radzą sobie w taki sposób, że wykorzystują swoją tak naprawdę mądrość. Co zrobiła ta wrona? Wzięła właśnie orzecha, poleciała gdzieś bardzo wysoko, siadła na lampie i zrzuciła tego orzecha. On spadł, rozłupał się i była sprawa prosta. Mogła zjeść to, co właśnie było w środku. Mimo że dziób nie umożliwił jej dostania się do środka, środka orzecha, super sobie z tym poradziła.
No dobrze, powiedziałam Wam o ptakach takie, takich, które nie mają jakoś bardzo wyspecjalizowanych tych dziobów. Co zatem z ptakami, które już właśnie te dzioby mają wyspecjalizowane, są charakterystyczne do konkretnego jedzenia. I tutaj mamy dzioby, które są krótkie, szerokie, klinowane, klinowate. A więc takie, które są też mocne i służą do rozłupywania twardych nasion. Ptaki zjadające nasiona to ziarnojady. I tutaj na przykład mamy na początku ziębę, mamy też gila i myślę, że wszystkim dobrze znanego wróbla. Ich dzioby są krótkie, grube, masywne i potrafią zmiażdżyć nasiona w łupince. Ptaki te żywią się ziarnami o różnej wielkości i kształcie, dlatego jak przyjrzymy się z bliska, to możemy zauważyć, że te dzioby też oczywiście między sobą mogą się różnić. Ale chciałam Wam zaprezentować szczególnie wymyślne dzioby wśród właśnie e, tych ptaków. I oto jeden z nich. Jest to, moi drodzy, krzyżodziób. U krzyżodzioba obie części dzioba są przekrzywione, przez co krzyżują się z sobą. Taka budowa jest przystosowaniem do wyłuskiwania nasion z szyszek drzew iglastych. Krzyżodziób dziobem rozchyla, wyobraźcie sobie, zdrewniałe łuski szyszek, a językiem wybiora, wybiera nasionka ze środka. Krzyżodziób, krzyżodziób, trudne strasznie słowo, można sobie połamać język, też wykorzystuje swój dziób do przemieszczania się, bo na przykład chodząc po cienkich gałązkach, przytrzymuje sobie właśnie tą gałązkę dziobem i sobie drepcze dalej. I odżywia się głównie nasionami z drzew iglastych. Kolejnym takim niesamowitym ptakiem, jeżeli weźmiemy pod uwagę jego dziób, jest grubodziób. Mimo tego, że jest to ptak, który jest niewiele większy od wróbla, ma tak niezwykle rozwinięte mięśnie poruszające dziobem, że siła jego zgryzu dochodzi nawet do czterdziestu kilogramów. No i właśnie, czym żywi się grubodziób? Po co mu taki y, gruby dziób? Wyobraźcie sobie, że e, służy on do rozłupywania pestek czereśni, wiśni, więc jak na przykład różnych owoców, więc jak na przykład latem będziecie się zajadać czereśniami, nie wyrzucajcie, nie pozbywajcie się pestek, zostawcie je na zimę i gdy będzie śnieg, będzie mróz, będziecie mogli na przykład właśnie takie pestki wyłożyć w waszym karmniku. I może to będzie zaproszenie właśnie dla y, grubodzioba.
Natomiast w tym momencie na wiosnę grubodziób bardzo chętnie zajada się różnymi pąkami, ale także gąsienicami. Natomiast gdy już będzie ciepło, gdy będzie lato, będzie zajadał się malinami, tarniną, owocami dzikiej róży. A później z kolei na przykład przerzuci się na buczynę, nasiona wiązów i grabów. Musicie przyznać, że jest to bardzo zdrowa dieta. Dobra, idźmy dalej. Jakie mamy jeszcze dzioby? Jeżeli na przykład zobaczycie ptaka z takim długim, wąskim dziobem, no to będzie to najprawdopodobniej ptak, który żywi się owadami, jest owadożerny. No i tutaj, moi drodzy, bardzo wyspecjalizowany dziób, e, chyba jeden z najbardziej bym powiedziała. Jest to dziób, który należy do kulika i e, ten dziób e, kulik zanurza, słuchajcie, w mule przy różnych zbiornikach wodnych, czy to przy rzece, w jakimś bagienku i właśnie wyszukuje jakieś skorupiaki, bezkręgowce, generalnie właśnie służy mu do zdobywania oczywiście pokarmu i bardzo sprawnie mu to wychodzi, gdyż wyobraźcie sobie, że dziób kulika na końcu jest właśnie wrażliwy na dotyk. Także on praktycznie wyczuwa właśnie te wszystkie żyjątka. Mamy też dzioby, które są właśnie takie spłaszczone, szerokie. I y, tu na zdjęciu akurat mamy kaczkę krzyżówkę i perkoza dwuczobego. Szerokie, spłaszczone dzioby zaopatrzone są na brzegach w blaszkowate wyrostki. Występują u blaszkodziobów. Blaszkodziobych. Takie działające troszeczkę jak sitodzioby, służą do odcedzania pokarmu, czyli wyobraź, wyobraźcie sobie, że ta woda przepływa między blaszkami, na których zatrzymują się drobne bezkręgowce, ale też e, rośliny. I właśnie taki kształt dzioba umożliwia kaczce zdobywanie właśnie jedzenia, że może sobie w mule gdzieś tam w jakiejś wodzie e, szukać jedzenia. No i ona praktycznie może, może zjeść wszystko, ale głównie żywi się roślinami znajdującymi się w wodzie. Krzyżówka zbiera pokarm z powierzchni wody oraz skubie sobie właśnie te roślinki swoim płaskim, szerokim dziobem. Na przykład perkos, który jest obok na zdjęciu, on już ma, też ma taki szeroki dziób, długi, ale jest węższy i ostro zakończony. I on na przykład swoim dziobem będzie już wyławiał z wody drobne ryby. A cóż tutaj mamy za niesamowity dziób?
Masywne i mocno takie hakowate, zgięte dzioby y, służą głównie do rozrywania, słuchajcie, upolowanych jakichś zwierząt, generalnie zdobyczy, i należą właśnie do ptaków drapieżnych. Jak na przykład macie scyzoryk i tam jest coś takiego do otwierania konserw, też jest właśnie mocno zagięte, to z tym mi się kojarzy właśnie taki dziób ptaków drapieżnych. Ptaki drapieżne takie jak bieliki, sokoły, pustułki żywią się innymi zwierzętami, żywią się mięsem i muszą je upolować. I właśnie te dzioby też mogą pomagać im w uśmiercaniu ofiar, chociaż też tutaj tak naprawdę dużą rolę będą spełniały w tym kierunku ich szpony, a dziób będzie służył do dzielenia pokarmu na mniejsze porcje. Ich dzioby są krótkie, ale są bardzo mocne i zakrzywione, ostre. I za jego pomocą właśnie mogą sobie upolować jakieś mniejsze zdobycze, czyli na przykład jakieś gryzonie, ptaki czy też płazy. Moi drodzy, podsumowując, jeżeli właśnie zobaczycie taki hakowaty dziób, ptaka z hakowatym, takim zakręconym dziobem, no to będzie to ptak drapieżny. Jeżeli to będzie cienki, długi dziób, no to będzie ptak owadożerny. A jeżeli y, na przykład dziób szeroki, to będzie służył do cedzenia pokarmu. Czy z kolei będzie krótki, gruby, będzie on charakterystyczny dla ziarnojadów. Słuchajcie, tych dziobów jest naprawdę mnóstwo. Ja wybrałam tylko kilka gatunków, żeby Wam pokazać tą różnorodność. I zachęcam właśnie do obserwowania ptaków właśnie pod tym kątem. Tutaj mam dla Was zadanie. Po tym wszystkim chciałabym, żebyście spróbowali połączyć właśnie dzioby z różnymi narzędziami, jakie mamy tutaj na obrazku. Generalnie dzioby ptaków często mogą nam się kojarzyć z różnymi narzędziami, bo na przykład e, taka czapla siwa ma właśnie taki długi, ostry dziób i może nam się skojarzyć na przykład z harpunem na ryby. Albo na przykład e, kaczka, trochę już tutaj podpowiadam, cedzi jak sitkiem e, pokarm. Więc dopasujcie, słuchajcie, które narzędzie i pod względem trochę wyglądu, ale też głównie takiego zastosowania będzie przypominało, będzie najbardziej pasowało do danego gatunku. Mogę z Wami rozpocząć tę pracę. Podpowiem od razu, że ten ptak, który jest tutaj w kąciku na dole, jerzyk, on właśnie często właśnie lata z, taką, z takim otwartym dziobem i do niego jak do siatki na motyle wpada mnóstwo owadów, ponieważ on potrafi, słuchajcie, zjeść nawet kilkanaście tysięcy owadów dziennie.
A więc zachęcam Was do obserwacji ptaków zimą przy karmniku, a latem, kiedy jest ciepło, kiedy też jest sucho, przy na przykład poideł, poidełku z wodą. Możecie wystawić takie poidełko dla ptaków i też będziecie mogli je obserwować. Zatem udanych obserwacji. Do usłyszenia.